Aplikacja BlogWriter AI to aplikacja, która stworzy za Ciebie artykuł na bloga z zasadami SEO, żebyśmy w wyszukiwarkach byli bardzo szeroko widziani. Czy będzie budował nasze zasięgi, zaplanuje za nas całą strukturę, żeby roboty indeksujące Google lub Binga znajdowały naszą witrynę. Jak to się robi? Już Ci pokazuję. Przede wszystkim idziemy na stronę sn76.pl, gdzie masz część strefy aplikacji AI i wybierasz odpowiednią aplikację, bądź też w górnym menu wybierasz właśnie BlogWriter AI. Jak przejdziemy sobie do aplikacji, to zobaczymy, co tutaj dokładnie jest opisane, czym się zajmuje, w jaki sposób ona tworzy w ogóle tego bloga. Przede wszystkim aplikacja ma takie dwie funkcjonalności, które są kluczowe do tego, żeby wspomóc Ciebie w tej codziennej pracy pisania artykułów blogowych. Przede wszystkim albo wykorzystujesz swoją inwencję twórczą, wymyślasz temat i ten temat tutaj aplikacja dla Ciebie napisze i AI wszystko po kolei przygotuje, albo skorzystasz z gotowca, jakim są na przykład artykuły newsowe Twojej konkurencji albo Twojej ulubionej strony internetowej, gdzie tam takie artykuły są postowane. To wszystko zależy od niszy, czym się zajmujesz. Warto sobie właśnie z takiego gotowca skorzystać, ponieważ wiemy, że artykuły tworzone profesjonalnie mają też duże zasięgi. I zobacz, tu jest przykład właśnie, jak ta aplikacja będzie z Tobą rozmawiała, a nie przedłużając, przejdziemy od razu do tej części, gdzie zobaczysz, jak to działa. Przechodząc na zakładkę właśnie aplikacji BlogWriter AI, aplikacja wita się z Tobą i proponuje Tobie, żeby podać adres URL, czyli adres internetowy artykułu, z którego chcesz skorzystać i się nim zainspirować, albo możesz podać temat, który Ciebie najbardziej interesuje, ponieważ nie ma w internecie takiego artykułu wcześniej, na który można się wzorować. Możesz też napisać, jaki temat ma być przez sztuczną inteligencję opracowany od początku. Ale my skorzystamy tutaj z czegoś takiego jak Google News, który ma mnóstwo różnego rodzaju newsów. To jest taki hub, w którym jak gdyby miejsce, w którym jest mnóstwo artykułów właśnie prasowych z internetu, z Polski, z zagranicy. Możecie skorzystać równie dobrze z innego kraju i na tej bazie sztuczna inteligencja opracuje nam jakiś artykuł. I tutaj możemy właśnie skorzystać z różnych tematów, które się pojawiają, bądź też wybrać, z jakich tematów ma sztuczna inteligencja Tobie napisać. Tych tematów jest tutaj całe mnóstwo. A my skorzystamy z tego, że w Gliwicach nie wejdziesz do Dino, bo zrobi zakupy za Ciebie robot. To jest pierwszy taki sklep w Polsce. Skopiujemy sobie adres internetowy i przejdziemy do naszej aplikacji i go tylko wkleimy, wciskamy Enter albo niebieską strzałkę.
No i teraz tak, aplikacja podsumuje, że chciałbyś stworzyć artykuł bloga na bazie podanego adresu URL i pyta się Ciebie o kolejne właśnie, zadaje Ci kolejne pytania. Jaki poziom wiedzy, ponieważ no zobacz, masz możliwość wyboru szkoły podstawowej, liceum, uniwersytetu albo taki dokładnie sam, jak jest ten treść bazowa. I ile znaków ma mieć taki artykuł? Krótki 5000, średni 10, długi 15, bardzo długi 20 tysięcy, albo ma być dokładnie taki sam jak ten oryginalny. No to możemy od razu podać, że będzie to 1 i weźmy sobie C i ma mieć 20 tysięcy znaków 2D. I teraz sztuczna inteligencja wygeneruje dla nas artykuł. Mamy tytuł Rewolucja w handlu detalicznym, pierwszy w pełni zautomatyzowany sklep Dino w Polsce. Wprowadzenie w erze postępującej cyfryzacji, automatyzacji branża handlu detalicznego staje przed nowym wyzwaniem. Później mamy kontekst technologiczny i ekonomiczny, opis technologii, mamy dużo właśnie informacji na ten temat, technologia za kulisami, implikacja dla rynku pracy, wyzwania, potencjalne problemy, perspektywy rozwoju. Zobaczcie, że cały czas sztuczna inteligencja dorzuca nam nowe treści, później możemy je dowolnie sobie sformatować bądź też przeredagować, ale tego jest bardzo dużo. Jest łącznie też podsumowanie, dzięki temu mamy bardzo długi, zaawansowany artykuł, który możemy śmiało użyć do naszego kanału, w którym prowadzimy właśnie bloga. Co tutaj jest bardzo istotne, ta aplikacja jest tak przygotowana, żebyście też nie byli posądzeni o jakiś plagiat i dzięki temu możecie spokojnie taki artykuł uznać jako napisany przez siebie, a inspiracją był po prostu artykuł z internetu. Sami przyznacie, że aplikacja tworzy bardzo fajny, zaawansowany artykuł, który możemy właśnie wykorzystać na naszej stronie internetowej. Zapraszam na st76.pl, tam się widzimy. Hej!